Moi drodzy, powiem wam, że z naprawdę coraz większym zażenowaniem patrzę na to, jak kolejne celebryckie prostytutki jeżdżą na granicę, żeby się zwyczajnie promować i ustrzec przed zapomnieniem tych kurwa łajz. Najgorsze jest to, że pełnią nieświadomie, bo to kurwa w większości są przygłupy, które tylko chcą na siebie zwrócić uwagę, pełnią rolę szkodników, prawdziwych szkodników, ponieważ zamiast wspierać Polskę i opinię publicznie, publiczną kształtować w taki sposób, że nasi żołnierze ryzykują zdrowie, może nawet życie, żeby strzec naszych granic, to te kurwa szmaty, szmaty i ścierwa, bo nie da się tego nazwać inaczej, jeżdżą i kurwa promując siebie, niby im tak kurwa szkoda imigrantów, szkodzą Polsce. I to jest najgorsze, to jest kurwa, tak jak ktoś ich nazwał dzisiaj, któryś z ministrów pożytecznymi idiotami, są to pożyteczni idioci, ale dla obcej propagandy i po prostu zwyczajne szkodniki. I patrząc na to, jak się wykorzystuje takich zwykłych przygłupów, którzy chcą zabłysnąć, bo jak widać nie mają za grosz rozeznania w tym, co się dzieje, tylko za wszelką cenę chcą stać przed tymi kurwa kamerami, żeby na mnie kurwa, na mnie kurwa patrzcie, na mnie patrzcie. To są zwykłe pierdolone łajzy, kurwa, które już dobrze wiedzą, że nikt ich nie chce oglądać w filmach, kurwa, nikt już nie chodzi na ich sztuki, w związku z czym muszą w taki sposób próbować zwrócić na siebie uwagę. Gardzę nimi i mam nadzieję, że większość Polaków, również tych kurwa szmaciarzy, mędy, łajzy, gnidy, kreatury i ścierwa, podobnie oceni i po prostu znikną. Znikną, oni już znikają, kurwa, już znikają z mediów, w związku z czym <laughs> muszą się, kurwy, promować na granicy. Moi drodzy, ku chwale ojczyzny. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.